Waszkiewicz-Rosiek, panią Halinę. Prosimy o brawa. Dzięki pani dyrektor mogliśmy tutaj skorzystać z tej pięknej sceny. Witamy panią dyrektor przedszkola samorządowego, panią Anię Leśniak. I czekamy na panią Anię. Nagłośnienie zapewnia nam Dawid Jarosz, też prosimy o brawa. Tam na balkonie pomachamy do pani ręki, która zrobi nam filmy i zdjęcia ładne. Dziękujemy. Witamy serdecznie wszystkich uczestników. Pierwszy przegląd odbył się w roku dwa tysiące piętnastym. Tutaj możecie chwilkę patrzeć jeszcze na wspomnień czar poprzednich lat naszych festiwali tanecznych. I teraz w tym roku do przeglądu zgłosiło się, powiedziałabym, najmniej grup. Zgłosiło się jako goście przedszkole samorządowe z czterema prezentacjami. Brawo dla nich! I przedszkole cioci Agatki z czterema prezentacjami. Antoś, proszę usiąść. Nie, nie mamy w tym roku zerówki z Podopienia, zerówki z Piekiełka i przedszkola parafialnego. Miejmy nadzieję, że za rok będziemy w większym składzie, jeżeli jeszcze będzie siła i mobilizacja, żeby zorganizować taki festiwal, taki przegląd taneczny. No nie wiem, pani Ani nie ma, dzwoniłam, przypominałam jej, że chcemy zacząć. Może sekundka tutaj jeszcze wspomnień, a y, kolejność grup już podam Państwu, żebyście wiedzieli, w jakiej kolejności wychodzimy. Pierwsze rozpoczną y, prezentacje taneczne y, przedszkolanki z przedszkola cioci Agatki, y, będzie to grupa Gagatki. Następnie Smerfy z przedszkola samorządowego, czyli mają numer dwa, Mamę i tatę kochamy. Y, grupa Muminki z przedszkola Andersena. Następnie Gagatki z przedszkola cioci Agatki, Skrzaty z przedszkola cioci Agatki, Skrzaty z przedszkola samorządowego, roztańczona grupa z przedszkola samorządowego i Gagatki u cioci Agatki na zakończenie. Yy, tutaj może od razu podziękuję serdecznie nauczycielom za przygotowanie, czyli z przedszkola samorządowego Hansa Christiana Andersena pani Paulinie Rosiek za przygotowanie grupy trzylatków z piosenką Guantanamera Mamę i tatę kochamy.
Yy, Pani Ani Zborowskiej za przygotowanie grupy czterolatków z przedszkola Andersena. Piosenka A P C, wszyscy chyba znają. Yy, Pani Katarzynie Stawiarskiej, opiekunce grupy Gagatków za taniec, taniec Różowe Okulary. Yy, grupie Skrzaty, opiekun ciocia Katarzyna Opioła. To będą najmłodsze dzieci, tak dwa i pół do czterech lat. Następnie Skrzaty z przedszkola samorządowego pod opieką pani Sylwii Bubuli z, piosenk- z tańcem do piosenki Natana Evansa Weatherman. Roztańczona grupa sześciolatki z przedszkola samorządowego pod opieką pani Iwony Kurek, piosenka Kola Song. I grupa Gagatki w przedszkolu cioci Agatki, walc do utworu Z nocy i dnie, choreografii mojej i pani Kasi Opioły. I to już wszystkie te prezentacje. Myślę, że panie Dawidzie, możemy obraz ściągać i przygotowuje się pierwsza grupa, już jest za drzwiami. No i zaczynamy.